Piękna jesienna aura dopisała ostatnio sołtysom i przedstawicielom rad sołeckich podczas wizyty w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Okazją do tych odwiedzin był wyjazd studyjny Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich województwa mazowieckiego. czterdziestu przedstawicieli sołectw z województwa mazowieckiego zobaczyło dobre praktyki na terenie lokalnej grupy działania Partnerstwo Północnej Jury. Wyjazd studyjny skierowany był do uczestników konkursu Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich w województwie mazowieckim. Najaktywniejsze sołectwo Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich sukcesy widać po sąsiedzku.
Uważam, że jest to jedna z najlepszych form, żeby ludzie mogli poznać zarówno tradycję, kulturę, jak i inne doświadczenia w innych częściach Polski. Ta wymiana doświadczeń, myślę, że jest bezcenna i myślę, że to, co ludzie uczestniczący w tego typu wydarzeniach wniosą do swoich potem miejscowości, gdzie mieszkają, gdzie żyją, no, pozwoli im na inne spojrzenie nawet na pewne tematy.
Podczas takich wyjazdów można się przekonać, jak istotne w aktywizacji i animowaniu działań na rzecz społeczności lokalnych są inicjatywy i projekty realizowane przez organizacje pozarządowe, fundacje czy przedsiębiorców. Wyjazdy studyjne to możliwość porównania przedsięwzięć podejmowanych w różnych rejonach kraju, w tym przypadku na Śląsku.
Mamy pewne utrwalone jakby schematy myśleniowe, a tutaj te schematy, myślę, że przez takie wyjazdy i po, tutaj Śląsk, Podlasie, Mazowsze, prawda, Pomorze, one są no, jakby zmieniane i ludzie w ogóle się zmieniają i, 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 i wszystko, i rzeczywistość się też w jakiś sposób zmienia.
Zapytaliśmy zatem samych zainteresowanych, czy warto uczestniczyć w wyjazdach studyjnych.
Zdecydowanie warto. Są bardzo pouczające, inspirujące, integracyjne. Czerpiemy dobrze, dobre wzorce, uczymy się, wymieniamy się naszymi doświadczeniami, podglądamy.
Jak widać, nastawienie sołtysów z województwa mazowieckiego jest iście bojowe. Zdecydowanie dało się zauważyć gotowość do działania.
Dobre praktyki, no to przede wszystkim patrzymy, jak inni coś zrobili, zwłaszcza że im wyszło. Skoro im wyszło, to może wyjść i nam, więc to jest czerpanie właśnie inspiracji od osób, którym po prostu się udało, a jak im się udało, to i nam się uda.
Obszerniejszą relację z wyjazdu studyjnego K S O W będziecie mogli obejrzeć już za chwilę.
Wyjazd studyjny był sfinansowany przez Krajową Sieć Obszarów Wiejskich w województwie mazowieckim i odbył się w dniach szóstego ósmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na terenie kilku gmin wokół Częstochowy.
Integracja sołectw w tak dużym rejonie jak, jak Mazowsze jest niezbędna do tego, żeby przenosić właśnie dobre praktyki. Tym bardziej, że południe realizuje inne projekty, północ realizuje inne projekty i można z tego czerpać, czerpać dla siebie i te właśnie projekty przenosić do siebie.
Podczas takiego spotkania sołtysi czy przedstawiciele rad sołeckich z Mazowsza nie tylko mają okazję poznać inne środowiska, ale również wymieniać się spostrzeżeniami i pomysłami między sobą.
Do tego więź między, między sołtysami, między, między radami sołeckimi i kontakt po takich wizytach, po takiej integracji jest, jest rzeczą nadrzędną, jest, jest wartością dodaną.
Pierwszego dnia uczestnicy wydarzenia mieli okazję zobaczyć projekt grantowy we wsi Lgota Górna, którym było Bocianie Gniazdo, czyli plac zabaw dla dzieci, jak również odwiedzili Sołeckie Centrum Kultury, które jest pokłosiem konkursu organizowanego przez Partnerstwo Północnej Jury.
Bardzo ważne są takie spotkania z tego względu, że po pierwsze poznajemy nowych ludzi, poznajemy, e, poznajemy nowe kultury, bo nieznane są tak naprawdę. Wycieczka nas zbliża, e, pokazuje, co można zrobić, e, jak można, e, jak można pozyskać nowe środki, pomysły nawet na pozyskanie środków.
Drugiego dnia odwiedziliśmy uczestników wyjazdu studyjnego z naszą kamerą i towarzyszyliśmy im przy zwiedzaniu Muzeum Dawnych Rzemiosł w Żarkach. W latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące piętnastego przebudowano stary młyn, który pierwotnie się tu znajdował. Sołtysi i przedstawiciele rad sołeckich mieli okazję zatem wysłuchać historii z przeszłości, a co niektórzy powspominać dawne czasy.
Tu w młynie mamy taki drewniany zegar czasu pokazujący nam ważne wydarzenia z, z miejscowości czy z gminy Żarki, obrazujący nam te wydarzenia historyczne. Mamy, mamy rok i mamy wydarzenie. To jest niewielkie, myślę, że, że niewielkie nakłady finansowe, które można i niewielki, niewielki teren, żeby, żeby coś takiego zrealizować u siebie. A myślę, że byłby to służyło mieszkańcom, a przede wszystkim nowym mieszkańcom danej miejscowości do poznania historii miejsca, do, w którym, w którym mieszkają.
Żarki znane są z targów, na które przyjeżdżają kupujący z innych regionów Śląska. Targ w Żarkach to miejsce szczególne. Odbywa się bowiem przy kompleksie zabytkowych stodół włościańskich, wybudowanych w drugiej połowie dziewiętnastego wieku i początkach dwudziestego wieku. Tak niezwykłe miejsce, będące wielkim spichlerzem, sprzyjało rozwojowi handlu. Dzisiaj handlowcy chętnie rozkładają swój towar w stodołach. Ostatnią atrakcją wycieczki w Żarkach była degustacja pysznego chleba tatarczucha, z którego ten region słynie. Sołtysi z Mazowsza mogli wymienić uwagi i pomysły z przedstawicielami gminy, którzy chętnie opowiadali o wdrażanych u siebie inicjatywach, między innymi z programu rozwoju obszarów wiejskich. Podczas wyjazdu studyjnego K S O W było mnóstwo okazji do wymiany doświadczeń z władzami lokalnymi oraz przedstawicielami lokalnych grup działania.
Ogromnie współpracujemy z sołectwami. My osobiście jako lokalna grupa działania robimy dla sołectw konkursy, czy to konkursy kulinarne, czy konkursy na inteligentne sołectwo, które robiliśmy w tym roku, ale również ze szczeblu regionu u nas jest realizowany marszałkowski konkurs Inicjatywa Sołecka, gdzie różne inicjatywy sołeckie i ich y, praca jest nagradzana.
Dzięki organizacji wyjazdu studyjnego reprezentanci sołectw są bogatsi o kolejne doświadczenia. Nawiązali kontakty międzyregionalne, a także zainspirowali się poczynaniami innych samorządów.
Praktyki innych sołectw, które są realizowane na ich terenie, można przenieść do siebie. Niewielkimi nakładami można zrobić wtedy bardzo fajne rzeczy służące mieszkańcom.
Bo najważniejsi są ludzie, ich pomysły i finanse, dzięki którym mogą je realizować.
Tym bardziej, że tutaj gminy, które widzieliśmy, które zobaczyliśmy na własnym skórze, są naprawdę innowacyjne, które pokazują, że naprawdę można działać i to działać naprawdę dla nas, dla, dla nas mieszkańców. Nie tylko z małego regionu, ale dla całej Polski, bo no, to jest miejsce, w które można przyjeżdżać, tak? Więc to naprawdę pokazuje, że warto działać dla ludzi.
Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszych profilach w social mediach, między innymi na Facebooku, jak również na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej w w w kropka mazowieckie kropka ksow kropka p l oraz w w w kropka mazowia kropka p l. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.